Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Jeśli podoba Wam się content, zostawcie kciuka w górę, suba dla zasięgu, udostępnienie oraz komentarz. Zapraszam na najnowszą nutę oraz na najnowsze filmy. Jedziemy z tematem. Dzisiaj przybliżę Wam, po dłuższym czasie się zastanawiam, czy to zrobić, ale to zrobię. Przybliżę Wam mniej więcej losy agentów tango, którzy przetrwali rozkaz 66. Przynajmniej tych, o których wiadomo. <clears throat> Deimos. Deimos był charyzmatycznym przywódcą, jednak zszedł na złą drogę. Skusiła go zła droga. Nakazał wydanie rozkazu 66. Przeżył do dnia dzisiejszego i działa potajemnie. Czerwony Sokół, zwany też Mrocznym Sokołem. Nie był na miejscu, gdzie został wykonany rozkaz 66. Był w bazie wraz z Czarną Wdową i Czerwoną Kroplą oraz Krwistą Pięścią. Wszyscy na zawołanie trzej przylecieli, próbując ocalić tych, którzy walczyli. Ukryli się wraz z Czerwonym Sokołem, Kozłem i Dzwonem. Ukryli się na 2 lata. Czarna Wdowa nie wróciła. Po dziś dzień nie wiadomo, co się z nią stało. Czarna Wdowa była charyzmatyczną wojowniczką, nie była liderką, ale była po prostu wojowniczką. Potrafiła zaufać każdemu. Krwista Pięść. Żyje po dziś dzień, była w nowych agentach tango, odeszła z agentów tango. Niedługo później Czerwony Sokół też odszedł z agentów tango. Agenci tango po dziś dzień działają potajemnie. Co wiadomo na temat innych przeżyłych agentów? Poza Kozłem i poza Dzwonem, których omówiłem w poprzednim odcinku, nie wiemy zbyt wiele. <clears throat> Wiemy tylko tyle, że był jeszcze agent specjalny Dildo i agent specjalny pod tytułem kryptonimie Warszawa. Nie wiem, co się z nimi stało po dziś dzień. Nie ma żadnych zapisków po dziś dzień. Agenci tango wytrwali do początku 2024, po czym po podpisaniu dekretu przez przywódców się rozpadli. Legendy. Co wiadomo o agentach tango, którzy walczyli podczas COVID-u z koronawirusem? Dalej istnieją, dalej żyją. Większość z nich przyłączyła się do tak zwanych agentów WHO, o których sam nie wiem za dużo. Miałem kontakt tylko z jednym agentem WHO podczas współpracy tango z WHO. Na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o agentów, stan żywych agentów tango wynosi 80, stan martwych agentów wynosi 50, stan uknął wynosi 150. Nie wiemy zbyt dużo o agentach, którzy przetrwali bądź nie rozkaz 66, bowiem wszystkie zapiski zostały zniszczone, a te, które udało się zachować, są w tajnych bazach. Sam nie wiem, ile zapisków po dziś dzień zostało zachowanych, ale podejrzewam, że mniej niż 15, mniej niż 100?
Jeżeli chodzi o projekt, który miał wejść w życie po rozpadzie agentów tango, to znaczy przekształcenie ich w struktury obronne, projekt po dziś dzień jest zamrożony, <clears throat> co nie oznacza, że nigdy nie dojdzie do skutku. Agenci tango, czerwona pięść, krwista pięść, agentka szpieg i inni agenci tango zadeklarowali, że jeśli będzie zagrożenie, wrócą. Czy tak będzie, czy nie? Przekonamy się wkrótce. Legendy. W legendach wiemy natomiast o 50 agentach, którzy zdołali uciec dzięki nagraniu Czerwonego Sokoła, że został wydany rozkaz 66, żeby się ukryli. Większość agentów tango po prostu zdążyła się ukryć. Czy żyją po dziś dzień, czy są martwi, tego nie wiadomo. Legendy mówią, że do 2020 roku z 50 agentów wiadomo było, że żyło ich 15 bądź 20. Co się stało z resztą agentów? Nie wiemy po dziś dzień. Agenci tango przetrwali prawie dekadę. Gdyby nie to, że jeśli wytrwaliby do przyszłego roku, byłaby dekada. Podejrzewam, że zjazd agentów tango z okazji dekady agentów tango na pewno będzie. Ale czy tak będzie, opowiem wam w kolejnym materiale. Jeśli wam się podobało, klasycznie zostawcie coś po sobie. Widzimy się wkrótce. Essa z wami. Niech moc będzie zawsze z wami.